Kontrolować. Ja nie kontrolowałem, dopóki się nie zaczęła. <clears throat> Dobra, mniejsza. Bo mogę, tak jak o mnie ciągle mówią, tak jak ja mówię. Kiedy chciałem do niej wrócić? No kiedy, słuchaj, jak spędzasz z kimś tyle czasu, jesteś zakochany, masz z nim dziecko, no to bardziej to chcesz z kimś być po prostu. No i to była moja sobie głupota. Ale dużo rzeczy w ostatnim czasie otworzyło mi oczy i mam to w dupie. Nie, nie chcę z nią być. Nie chcę z nią być. A kurwa, jak mnie ręka boli. Czekajcie. Ja znowu nie wyparzyłem tej szczęki drugi raz. Zalałem ją kurwa ci gorącą wodą i nie wyparzyłem. Zapomniałem. A na sparing muszę mieć. Ona ze mną. Ostatnio wam pokazałem, kto do kogo pisał, kto kogo zaczepiał, kto do kogo przychodził, a wy dalej kurwa swoje. Ale mniejsza, dobra, wyjebane, bo teraz robimy selekcję naturalną. Bon voyage. Rozmawiamy teraz z miarę normalnymi ludźmi, bo ja sam nie jestem normalny, czyli mówię dlatego, że w miarę, bo wszyscy jesteśmy jebnięci. Kto to do mnie dzwonił? Ale tylko. Aha, o kurwa. Tego się nie spodziewałem. O kurwa. Hu. O cię panie. O cię panie. Ho, ho. Ho, ho. Ja jebie. Pół. Ja pierdolę.
O! O! Zaskoczenie, nie ubaw. Jestem zaskoczony. W chuj. Nie spodziewałem się takiej wiadomości. No kurwa, nie spodziewałem się. No wyjebało mnie z butów, nie? A mało rzeczy potrafi mnie wypierdolić z butów. Będzie zajebiście. <laughs> Będzie zajebiście. Pozdrawiam was wszystkich. Hejterzy, kocham was. Niestety, ale wam nie powiem, kto napisał. Ale kurwa. Mocno. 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 Także no, ten teges, ja pierdolę. Jestem bardziej taki z... Nie jestem, nie chodzi, że się cieszę, tylko jestem zaskoczony, nie? A śmieję się dlatego, że jestem mile zaskoczony. Ten teges, no. Jest potencjał, jest moc. Gdzie, kurwa, dywaniarz do mnie nie pisze. Ja do niego napisałem, żeby to drugie konto do mnie przyjął zaproszenie, żeby mu wysłać, co miałem mu wysłać, ale w sumie pierdolę, nic mu nie będę wysyłał. Spotkanko? Nie. Znaczy, jeszcze nie wiem. To jest O, Marcelinka, wszyscy ciebie... Nie, Marcepan, kurwa. Czekaj, Marcelinka. No. Wszyscy cię szukają. Każdy do ciebie chce napisać. Sikorka chciała do ciebie napisać. Dzięki za suba, Drama Queen. A odnowiłaś pewnie. A Ola też nie. Nie, to jest kurwa poważna sytuacja. To jest kurwa... Czekaj. Ja pierdolę.
Ja jebie. Ja jebie. Kurwa. Jak to się wszystko, kurwa, zmienia w ostatnim czasie. Jakie to wszystko się zmienia. Ten człowiek, kurwa, nie zdąży myśleć o czymś, a już wiesz. Afirmacja, jak chuj afirmacja, ludzie, no. A mówią, że to kurwa nie działa, nie? Działa w chuj. Napisać ci priv? Nie mogę, bo będziesz gadał, bo ludziom rozgadasz. Nie mogę. Aronowi powiem, on mnie nie sprzeda. <laughs> Jak wstanie, mu opowiem. <laughs> Bajo. Nie powiem wam. Nie powiem mamie, nie?
Ona mi dała całe serce, a ja chcę jeszcze więcej, a ja chcę jeszcze więcej.
O!
Ona mi dała.
Ostry. 10 złotych. Zęby się myje, a nie płucze kawą. Nie dziwię się, że Karolina powiedziała, że woli całować się z Hellboyem, bo tobie z buzi śmierdzi. Zakupię ci szczotkę i pastę, jak cię nie stać.
Kurwa, ja podejrzewam, że mam droższą pastę niż ty, kurwa, ten. Niż ty cały zestaw do mycia zębów. To raz. A dwa, niby ostre, jednak tępy. <laughs> Powiem ci tak, byłem z nią 3 lata. I co ci mogę powiedzieć? To powinno wystarczyć. O. Tak, bilet na Skolima dostałem. Dostałem wejście VIP na Skolima, no. Co ci mówię? Co?
Ja wiem, że jedziecie ze mną. Na co zrobimy zrzutkę? Na co chcecie zrobić zrzutkę znowu? Nic nie zrzucać się. Bo zaraz będę mówił, że znowu żebram, kurwa. Niby ostre jednak tępy, no. Na bilecik? Nie, to już na bilet też. Dzieje się, kurwa, dzieje się. Wy żebracie? No tak. Ale ja jestem królem żebraków, a wy jesteście moimi żebrakami. <laughs> Kup od nas dywan, a zesrasz się ze szczęścia. Hejo. Słuchajcie, można go nie lubić Skolima, nie? Można mówić, że jest... No, wkurwiał mnie też, wkurwia mnie miejscami, wkurwiało mnie to, co kiedyś zrobił. Ale nie zabierzecie mu tego, że zarabia w kurwę siana i jest takim typowym self-made'em i no myślę, że kocha swoich synów, nie? Więc to są trzy rzeczy, które kurwa sprawiają, że i tak nawet jak go nie lubisz, to i tak musicie przyznać, że jednak kurwa zrobił robotę w życiu. <laughs> I chuj. Taka prawda. Jakie 800 plus? Coś czuję, że turecki sprzedawca dywanów dzisiaj wleci. Gdzie? O kurwa.
I podoba mi się, jak on z dram wychodzi, wiecie? Tak się przyglądałem temu. Jak jest jakaś drama, on ma po prostu wyjebane i się nie odnosi, nie? I tak to powinno wyglądać, kurwa. Ale tu się nie da na tym TikToku miejscami, nie? Albo zgania na kolegów. <laughs> Z zespołu. Najczęściej na Luksa. <laughs> Co mnie też bawi. O. Ana 7-3. No nie było was, a tam już jesteśmy dogadani na procent. Ja powiedziałem, że nie jestem pazerny, on chciał 50 na 50, a mówię, stary, twój pomysł, twoje wykonanie, mi 30% wystarczy. Nie śpią seniorzy moi, nie. Moi kochani podopieczni, otworzę wam prywatny dom starców. <laughs> Okej? Chcecie? Chatę mam dużą, zmieścimy się, kurwa. Nie, ja będę dla was litościwy. Puszczę was pod kościół, pożebracie, po Biedronkę, powiedzie pan da, pan da. Dogadamy się, kurwa. Tylko wszystkie niedziele i święta musicie to robić, bo możecie w tygodniu mieć wolne, ale soboty i niedziele, dni świąteczne muszą być odjebane, bo inaczej nie ma sensu. <laughs> Tak, dywany. Ale wam dam po wózeczku, żebyście nie musieli tych dywanów dźwigać. Taki z napędem. <laughs> Ja pierdolę. Powiem ci tak, wczoraj miałem dobry humor, nie? Bo mi ktoś poprawił. A teraz mi poprawili go jeszcze bardziej. Nie, bo taczkę Paulina przejeżdża często. To ona może nie zauważyć, jak gdzieś tam będzie jechać. Musi być oznakowany, musi być, wiesz. Śmieję się. Śmieję się.
No jak? Jebać bieda, Agnieszka. Trzeba inwestować w swoich żebraków. To nic za darmo nie ma. Patrzcie, nawet Rydzyk dostał samochód od pana Stanisława bezdomnego spod Warszawy, który zaraz umarł. No, więc trzeba szanować. A na słomie się wygodnie śpi, na takich, wiesz, kiedyś były takie, że się jak to się nazywało? Sienniki? Jak to się kurwa nazywało? Wypychało się to słomą. Ta, sienniki, no. No właśnie, sienniki. Także wiecie, no kurwa. I to było w chuj wygodne. <laughs> Śpiniuniek. Muszę was przeprosić. Muszę was przeprosić. Za chwilę przyjdę.
A ja chcę jeszcze więcej, a ja chcę jeszcze.